Wiadomo, że maseczka medyczna wskutek podwyżki zdrożała o 40% i kosztuje 106 zł i 40 groszy. Musimy obliczyć cenę maseczki przed podwyżką. Oznaczmy może ją literką x i napiszmy, że x plus 40% podwyżki, czyli 40% x, to się równa nowa cena, czyli 106 zł i 40 groszy. Do starej ceny dodajemy 40% starej ceny i otrzymujemy nową cenę. To jest nasza podwyżka. Zamieniamy procenty na ułamki. Możemy napisać, że to jest x plus 0,4x, napiszę tak, 0,4 razy x równa się 106,4, czyli mamy 1x plus 0,4x, czyli 1,4x to się równa 106,4. No i musimy obliczyć x, zatem dzielimy obustronnie to równanie przez 1,4. 106,4 podzielić na 1,4. Na maturze dysponujemy kalkulatorem, więc myślę najprościej będzie właśnie wykorzystać kalkulator do wykonania tego działania. 106,4 podzielić na 1,4. To się równa 76. Zatem początkowa cena była równa 76 zł. No i to jest poprawna odpowiedź do naszego zadania.